Kiedy znika czas? Takie filozoficzne trochę. Miałem takie mm, wielokrotnie w swoim życiu takie przemyślenie, że poczucie czasu jako tej takiej jednostki miary, gdzie się mieścimy na jakimś timeline dnia, tygodnia i tak dalej, i tak dalej, to takie chwile pełni szczęścia, może to być z drugą połówką, może to być moment pełnego skupienia na przykład, nie wiem, na grze na w grze na instrumencie, w grze na PlayStation, no to mogą być jakieś takie dobre dla nas, przyjemne dla nas rzeczy, które nas trochę, mówię oczywiście ze swojej perspektywy, które nas trochę odcinają od rzeczywistości, czyli poczucia czasu i umiejscowienia w tej rzeczywistości, że pozwalamy sobie na chwilę zniknąć z tego właśnie, że, tego, że ten czas nas jakoś ogranicza albo nas dyktuje nam to, jak mamy funkcjonować, więc yy, często jest tak, że na przykład jak spędzam czas z Dominiką w ostatnim czasie i robimy coś fajnego, mm, nie wiem, śmiejemy się do siebie, gadamy o czymś, to, to, ten, to poczucie tego czasu znika. No, takie, pojawia się to takie poczucie względności czasu, że on się wydłuża, skraca.
Mhm.
Więc yy, podsumowując, kiedy znika czas? Chyba wtedy, kiedy jesteśmy bardzo szczęśliwi i skupiamy się trochę na tym momencie, który w danym, w danej chwili trwa.